Jedna część bezpieczników znajduje się w komorze silnika, tutaj w tym miejscu. Budowę ściągamy tu, przyciskamy mocniej i wtedy ją wyciągamy do góry. Druga część bezpieczników znajduje się pod kierownicą w obudowie. Otwieramy ją, łapiemy od tyłu pod spodem obudowę i ściągamy. Tu mamy dostęp. Specjalne urządzenie do wyciągania bezpieczników. Za chwilę będzie opis. Po wymianie bezpieczników zakładamy od góry na wciśnięcie na klik.